siódma trzydzieści jeden. Następny dzień. Ostatni, szósty dzień ćwiczeń. Jestem wykończona. Zostawiliśmy okno otwarte, bo przecież tak duszno, no jak mówię, jak w Chorwacji. I co się okazuje o czwartej rano, jak zaczęły ptaszki świerkać. Tak po prostu nie szło spać. Chyba już wołają. Wzięliśmy już maty. Jeszcze nie zdążyłam się uczesać. Maty mamy. Będzie jednak rano test. Będzie przerąbany. Ja jestem półprzytomna. Tu test. Łokcie mnie bolą. Jest drapane. Łokcie. O, jest struperek. Jest duży, zgojący się ten strupek. Normalnie mam tak zdrapane, że nic nie, nic nie mogę się oprzeć. Nie wiem, jak ja będę robiła to podpór na rękach, tą deskę. To będzie... Cześć. <laughs> Tą deskę. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że, że dam radę. Ale coś mi się wydaje, że w takim stanie jak jestem, to ten test końcowy wypadnie dużo, dużo gorzej niż test początkowy. Dobra, jeszcze się muszę rozczesać i będzie ok. To klank, klank. No, jesteśmy już po porannym rozruchu. Właściwie to rozruchu było niewiele. Potem były testy. Szybko się muszę zbierać, bo jest już czterdzieści pięć. ósma czterdzieści pięć, o dziewiątej mamy autokar. Jedziemy na te rowery. Chciałam tylko się pochwalić, że mimo tych łokci, o, plastry, tu, tu, strupy, wzięłam sobie ręczniki, złożyłam i stałam w desce trzy minuty, a potem podam wszystkie moje osiągnięcia. Jestem wykończona tym testem. Mam nadzieję, że jakoś ogarnę się jeszcze teraz szybko wykąpać i na te rowerki. I potem resztę już z rowerką. Niam, niam. Dobra, pakujemy się do autokaru. Wszystko ok. Mam nadzieję, że wszystko mam spakowane. Dobra, muszę już wchodzić. To bank, bank. Dojechaliśmy. Jesteśmy w Czorsztynie. Teraz będziemy się kierować na odebranie rowerów. Tam będą jeszcze nami przygotowywać. Jedyny problem jaki jest, to zapomnieliśmy kasków. Także o, dobra, idziemy, zobaczymy, co będzie dalej. Klank. Dobra, jak zwykle pogonili nas trochę przez góry, ale już myślę, że dochodzimy do miejsca, w którym są rowery. Bo już widać jezioro Czorsztyńskie, pokażę. Tak, piękne. I rowery przed nami. Zaraz będziemy żółtokolorowe. Rowery są jakaś wypożyczalnia rowerów. I będziemy się ładować za chwilę następne.
No, rower już, już mam przygotowany. Także tu jest no, mój rower. Siedzonko już jest przygotowane. Także idę, bo już się ustawiamy. Idę klank, klank. No, rower przygotowany. Strach przede mną, czy dam radę tym górkom, bo górki są tutaj dość spore. Mamy dookoła jeziora Czorsztyńskiego, tu jest jeziorko, ale tam po tych górkach będziemy troszeczkę tego jeździć. Zobaczymy, jak to będzie. Szkoda, że nie mam takiego na wodę tutaj, żeby pić sobie po drodze, bo już mi się pić chce, jeszcze nie zaczęłam jechać. Siedzonko mniej więcej ustawione. Mam nadzieję, że jest ok. Trochę mam źle przerzutki. No i zapomnieliśmy kasków. Kaski w samochodzie zabrane. W samochodzie sobie leżą. Nie wzięliśmy. No nic, będziemy w czapeczkach. Mam nadzieję, że nie będzie tak bardzo ekstremalnie i dużo samochodów, tak to mówię. Że będzie w miarę spokojnie, nie wiem co to ta droga, no ale jeżdżą tutaj. Także zobaczymy. Prawda to dopiero, dopiero na końcu drogi. Czeka nas jakieś trzydzieści kilometrów. Nie wiem, tak mówię, dwadzieścia siedem do trzydziestu kilometrów. Zobaczymy, włączę sobie mm, trasę. Szkoda, że nie ma licznika na kierownicy przyczepione do kół, bo by było dokładnie widać. A tak no to nie będzie całkiem to samo, ale zobaczymy. No, to do następnego spotkania. Jak będziemy mieć przerwę, prawdopodobnie na jedzonko albo już przed samymi kajaczkami. To klank, klank. Ach, jesteśmy pierwszy postój. Zaraz powiem czterdzieści. Ile minut jechaliśmy? czterdzieści jeden minut. Non stop jazdy. Najgorsze dla mnie to jest tak. Tu są takie górki, góry, dół. I najgorsze jest tak, że jak jest w dół, to jest potem po tym dole jest zakręt. A potem zaczyna się pod górę. Ponieważ ja się strasznie boję zjeżdżać w dół. A już zakrętów to się boję panicznie. Więc później, więc hamuję przed tymi zakrętami. I potem jak jest pod górkę, to jest dla mnie jeden wielki wysiłek. I tak jeżdżę od siedem. Na jednym mam e, dwójeczkę nastawioną, na drugim tę przerzutkę mam siedem, sześć, pięć. Jedną górę, która była wielka, ustawiłam na cztery, ale to cztery to było też bez sensu, bo ja już potem nie umiem wjeżdżać i prowadziliśmy. Oczywiście trochę tam pobłądziliśmy i zamiast mieć jedną górkę do podprowadzenia, już żeśmy dwa razy rowery podprowadzali, a ta górka największa jeszcze przed nami. Więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie może coś sobie też zdziabać spróbuję. Chociaż nie wiem, czy jak zjem, dam radę potem jeszcze jechać. To klank, klank.
Stanęliśmy. Chyba zaczyna kropić. Tak mi się wydaje. Albo ja już jestem taka mokra, że ze mnie leci. Ale nie, chyba zaczyna. Okazało się, że zgubiliśmy grupę. Padać zaczyna! Że zgubiliśmy grupę. Nasza grupa gdzieś stanęła na dole. My przemknęliśmy szybko. Dzwonili przed chwilą do nas, gdzie my jesteśmy. A my pomknęliśmy na samą górę. Stanęliśmy dopiero przy znakach i bałtyckie. A, a. Ja mówię, najpierw myślałam, że to mi pot tak spada. Dobra, teraz coś wypijemy i czekamy na naszą resztę grupy, która gdzieś jest na dole, na innym kampingu i przy innej budce. To kłank, kłank. To jest ta górka, którą przed chwilą, o tam dalej jak coś jedzie zielony, którą przed chwilą w połowie żeśmy wjechali. Tu jakaś tam, a połowie żeśmy prowadzili. A nasi to nie wiem gdzie są. Gdzieś na dole, na kampingu. Dobra. No, my już trochę wypoczęliśmy. Widzimy naszych. Właśnie tam wchodzą do góry. Też prowadzają rowery. A my tutaj, teraz pokażę. O, tam są pod górę właśnie wszyscy idą. Tu już jeden przyjechał. A my właśnie odpoczywamy po napojach. Także czekamy na nich, ruszamy dalej. Klank, klank. A, teraz mała przerwa. Już chyba będziemy zjeżdżać z góry. Mam nadzieję. A widoki są piękne. Tam już jeziorko, na którym będziemy pływać. Tu cała grupa nasza. Tam nam robią zdjęcia. Chyba nie będą mieć zdjęcia, ale okej. Przynajmniej teren wam pokażę. Jest ślicznie, prawda? Pięknie. Pięknie. I trasa w dół. No, to jedziemy dalej. Bang, bang. No, przejechaliśmy dwadzieścia sześć kilometrów rowerem. Górki były rzeczywiście makabryczne i nie tylko jedna do prowadzenia. Jedna do prowadzenia to była, ale dla trenera. A reszta, myśmy chyba z sześć albo siedem górek mieli takich mocnych podjazdów. Jedna to rzeczywiście to przez długi czas, nie wiem, jakieś czterysta pięćset metrów to było cały czas prowadzenie w tym słońcu. Ewenementy pogodowe. Słońce świeci, upał, a na nas kropelki deszczu sobie spadają. Z białego nieba po prostu padający deszczyk. Nawet powiem, że fajne takie orzeźwienie to było. Teraz będziemy szli. Jedna grupa z jednego jakby portu, druga z drugiego, bo w jednym nie było tyle kajaków. I będziemy przez jezioro Czorsztyńskie sobie przepływać.
No i zobaczymy, jak to będzie, ale to już myślę, że nie będzie jakieś takie ciężkie, chociaż na ręce może tak. Ale mam napęd przecież z tyłu, no to nie będzie źle. Ach. Ale nogi będą już odpoczywać, chociaż ręce po tych rowerach też bolą. Od tego prowadzenia, od tego trzymania na tych kamyczkach w niektórych miejscach. Dobra, to zbieramy się już na kajaki. Klank, klank. No, już jesteśmy w kapoczkach, przygotowani. Tu kajaczek czerwony, ten czerwony, będziemy pływali. Zaraz będą wodować następne kajaczki. Wiatr jest, no powiem, że na tym jeziorku jest troszeczkę wiaterku. Taka trójeczka, czwóreczka, trochę nas będzie nosić, dlatego w kapoczkach ubrani. Nie, bez ryzyka. Także zobaczymy. No ale najważniejsze, rowery przeszły. Także ten, znowu mi się, mam bąble na rękach. To nie wiem, czy widać, o. Bąble rany, komórkę chce mi wyrwać. Dobrze, że czapkę schowałam, bo bym ją zaraz zgubiła. Rany, jaki wiatr jest straszny. Dobra, kończę, bo muszę się jakoś do tego kajaka zbierać. Jest Sopot. To bam, bam. Dobra, jesteśmy na środku je jeziora. Nie cykam, nagrywam. <laughs> Jesteśmy na środku jeziora. No, jesteśmy już po kajaczkach. Teraz się gromadzimy tutaj w takim małym laseczku. I będzie nas odbie- będziemy szli tam do tego busika, który nas odbierze i zawiezie już na miejsce na obiad. No, to tak to wygląda. Tu wszystko. Dużo kamperów tutaj przyjeżdża. No, to my się zbieramy, lecimy dalej i na obiadek. Pang, pang. Jest już wieczór. Widzicie tam ten piękny zachód słońca. Piękny jest obraz tam za mną. Śliczny, nie? Jesteśmy już po kolacji. Yy, najpierw jak wróciliśmy, był obiad. Znaczy jeszcze zdążyliśmy się wykąpać, bo to wróciliśmy na pół godziny przed obiadem. Na siedemnastą był obiad, gdzie był, była rybka pieczona i były ziemniaczki i surówka. Potem mieliśmy zaraz o osiemnastej rozciąganie i zaraz po rozciąganiu, na rozciąganiu, żeby was nie skłamać, to było chyba tylko osiem osób, więc już takie niedobitki. I potem była kolacja, na którym była zupa brokułowo-kalafiorowa. Jak nie lubię brokułów, tak ta zupka mi bardzo smakowała. Było ciepłe, może dlatego, <laughs> ale nie, było, było, było dobre. No i teraz właściwie już odpoczywamy, będziemy się troszeczkę pakować, bo jutro do jedenastej musimy opuścić, jeszcze rano będziemy mieć ważenie, zobaczymy co, jak tam będzie wyglądać, nasze efekty.
No jeżeli chodzi o ćwiczenia, to efekty są. Także później jeszcze muszę znaleźć tą listę, ile zrobiłam, jaki, no, jakie wyczyny ten, ale na pewno w ilości przysiadów, chociaż yy, miałam sto dwa, a teraz miałam chyba sto dziesięć, coś takiego, nie pamiętam, w przysiadach. No ale bierzcie pod uwagę, że czekały mnie rowery, które się strasznie bałam. Oczywiście znowu na tych rowerach od słońca dostałam takich bąbli. Teraz moja skóra to wygląda tak. Więc popękały te bąble. Mam tylko schodzącą skórę, także nie jest źle, bo się bałam, że z tymi bąblami będę długo chodzić. Ale jest okej. Ale wytrzymałam, wytrzymałam. sześć dni intensywnych ćwiczeń. Wytrzymałam, naprawdę. To jest coś. Impreza jest tam na dole, więc pewnie macie jakąś muzykę i, i głosy. Ale cieszę się, cieszę się, że się skończyło, że wytrzymałam. Jutro do, będziemy mieć to ważenie, dostaniemy ile kalorii y, możemy zjadać, w zależności od tego, ile będziemy ćwiczyć. No bo oczywiście może wakacje fit się kończą, ale to nie kończy się mój okres dalszego fit. Wakacje fit trwają do końca lata, czyli jeszcze troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę trzeba będzie biegać, ćwiczyć. No i będę Wam zdawać relacje, jak to jest. Jutro Wam powiem, ile schudłam, czy w ogóle schudłam, ale na pewno tkanka mięśniowa mi się powiększyła. I dokładnie Wam powiem, jakie osiągnięcia były przez ten okres tych sześciu dni ćwiczeń. A dzisiaj już się będę troszeczkę podpakowywać i idę na takie spotkanie na dół, no bo musimy się pożegnać wszyscy, bo wszyscy wyjeżdżają jutro z samego rana, także dzisiaj jeszcze jakaś taka ale imprezka, ale nie imprezka, dlatego że jutro to ważenie, więc nie wolno się tu objadać. No to bam, bam i do jutra. Pak!